Zamknij oczy i wyobraź sobie swoje największe marzenie. Teraz otwórz je i zrozum. Nie ma nic, co mogłoby cię powstrzymać. Każda przeszkoda, każdy upadek to tylko kolejny krok w drodze do twojej wielkości. To nie jest czas na wątpliwości, to czas na działanie. Wstań, otrzep kurz i zrób to. Twoje życie to nie gra, to epicka bitwa. Jesteś wojownikiem, który ma w sobie siłę, by zmieniać rzeczywistość. Niech strach stanie się twoim napędem, a nie przeszkodą. Wykorzystaj każdy ból, każdą porażkę jako paliwo do osiągnięcia celu. Nie ma miejsca na wymówki, tylko determinacja i ciężka praca. Pamiętaj, że to, co osiągniesz, zależy tylko od ciebie. Nikt inny nie przeżyje twojego życia. Nikt inny nie spełni twoich marzeń. Bądź nieugięty w dążeniu do sukcesu. Złap swoje marzenia za rogi i nie puszczaj ich, aż osiągniesz wszystko, o czym kiedykolwiek marzyłeś. Wiesz, że to możliwe, więc nie marnuj ani chwili. Rób to.